Moi drodzy, dzień dobry. To już nasza wspólna czwarta lekcja etyki. Dzisiaj tematem lekcji jest zabawa, a mianowicie dlaczego się bawimy? Czy zastanawialiście się, dlaczego się bawimy? Bo ja zastanawiałam się nad tym dzisiaj, zanim zaczęłam lekcję, dlaczego się bawimy. I pomyślałam sobie o tym, że zabawa potrzebna jest nam do tego, żeby odpocząć, żeby się odprężyć, żeby odzyskać swoje siły do kolejnych etapów naszych prac, pełnienia różnych obowiązków, wykonywania zadań. Każdy ma jakieś swoje. Wy uczycie się, odrabiacie lekcje. Każdy coś robi innego. Rodzice także wykonują swoje zadania i obowiązki w pracy, w domu. Pomyślcie, jakby wyglądał świat, gdybyśmy tylko wykonywali obowiązki, a nigdy od nich nie odpoczywali. Do tego służy nam zabawa. To oznacza też, że musimy umieć się bawić mądrze, czyli tak, żeby naprawdę odzyskać siły i chęci do pracy. Chciałam pokazać przykładowe przedmioty, dzięki którym możemy odpoczywać i bawić się. Niektóre z nich znacie. Plastelina. Na pewno bardzo często coś z niej lepicie i bawicie się świetnie dzięki temu. Kolejna gra to Scrabble. To jest taka fajna gra, która pozwala nam na układanie słów do istniejących już i ułożonych, bądź do liter, według określonych zasad oczywiście. Bardzo popularna i pewnie znacie ją wszyscy, od najmłodszych do najstarszych. Memory. To są gry, które także macie w świetlicy, pewnie też w domu. Ale ja dzisiaj chciałabym Was poprosić jeszcze o coś innego. Żebyście zapytali swoich rodziców i swoich dziadków o to, jakie funkcjonowały zabawy, istniały zabawy w czasach ich dzieciństwa, w co oni się bawili. Pozbierajcie te informacje, zapytajcie ich. I ciekawa jestem, na ile to były podobne gry i zabawy do tych, w które teraz wy gracie i się bawicie, a na ile inne. Porównajcie sobie, tak, czy y, dziadkowie bawili się tak samo lub podobnie jak wy teraz, czy może inaczej. Jakie to były gry? Druga prośba to taka, żebyście sobie wyobrazili sytuację, że nastąpiła wielka awaria, na cały świat wielka awaria prądu.
W związku z tym nie działają telewizory, nie działają komputery i nie działają telefony. Nie możemy ich naładować. Dorośli pracują skupieni nad tym, żeby naprawić tę awarię. A co robią dzieci? Można sobie wyobrazić, że strasznie się nudzą. Ale zamiast się nudzić, mogą się w coś pobawić i pograć. Spróbujcie wymyślić jakieś swoje własne gry i zabawy, czy grę lub zabawę nie wymagającą prądu, inną od tych, które do tej pory poznaliście i w które gracie. Czy potraficie coś takiego zaprojektować? Może jakąś grę planszową, może jakąś grę ruchową, a może jakiś rodzaj zawodów. Pomyślcie, zastanówcie się. Życzę Wam dobrej zabawy w wymyślaniu gier i zabaw i też dobrej zabawy w porównywaniu zabaw, które cieszyły i odprężały waszych rodziców i dziadków, gdy byli dziećmi, i w porównywaniu tych gier z tym, w co wy teraz gracie, w co się bawicie. Do zobaczenia na następnej lekcji.